Święty Jerzy z Kapadocji należy do najpopularniejszych świętych chrześcijańskich, którego popularność można porównać ze świętym Mikołajem na przykład. Na całym świecie mamy olbrzymią ilość świątyń pod jego wezwaniem, zarówno prawosławnych, jak i rzymskokatolickich. Mamy niezliczoną wręcz ilość przedstawień świętego i to też zarówno na wschodzie, jak i na zachodzie. W latach 60. ubiegłego wieku rozeszły się pogłoski, niczym zresztą nieuzasadnione, że święty Jerzy został uznany za postać legendarną i wykreślony z kalendarza świętych w Kościele Zachodnim. Ta fałszywa informacja spowodowała ogromne zamieszanie w całym świecie. Owo przeinaczenie faktu spowodowało potraktowanie postaci świętego z dużą rezerwą, co trwało jednak kilkanaście lat. Tymczasem, wbrew wszelkim pogłoskom, święty Jerzy istniał.
Według opowieści żywotów święty Jerzy urodził się w Kapadocji. Jego ojcem był senator Gerontius, jego matką chrześcijanka Polichronia. Podobno był spokrewniony ze świętą Nino, patronką Gruzji. Był też żołnierzem. Trafił do armii w czasach cesarza Dioklecjana i podczas wielkich prześladowań zarządzonych przez tego cesarza, które miały dotyczyć chrześcijan, także chrześcijan służących w armii, wszyscy chrześcijanie, czy też wszyscy mieszkańcy ówczesnego imperium zostali zobowiązani do złożenia ofiar tradycyjnym bóstwom, które były czczone w Rzymie. I ponieważ chrześcijanie nie chcieli tego robić, w związku z tym spotykali się z różnymi represjami.
Dotknęło to także żołnierzy. Jednym z prześladowanych i skazanych na śmierć miał być właśnie święty Jerzy.
W Lidzie na terenie dzisiejszego Izraela został zamordowany po wielu torturach, co miało miejsce w roku 303. Bezpośrednio po męczeństwie zaczął się kult na dużą skalę. Wkrótce, kiedy Dioklecjan opuszcza Lidę, zbudowano w tym mieście najpierw małe, takie prowizoryczne martyrium, czyli miejsce, w którym znajdowały się relikwie męczennika. Później już po 313 roku zbudowano tam ogromne martyrium, całą bazylikę ku czci świętego Jerzego i chwała jego zaczęła się tak szybko roznosić po ówczesnym świecie, jak świętego Mikołaja. W związku z powyższym święty Jerzy stawał się patronem przeróżnych warstw społecznych. Imię samo greckie Georgos znaczy rolnik. Wobec tego automatycznie stał się patronem rolników. Ponieważ był rycerzem, został patronem rycerzy. Przy okazji został patronem producentów zbroi i różnych fragmentów zbroi rycerskiej.
Można powiedzieć, że święty Jerzy to jest taki święty, który cieszył się niezmierną i wielką popularnością przez całe setki lat, od chrześcijaństwa afrykańskiego, chrześcijaństwa wysuniętego najbardziej na wschód także, aż po kraje zachodnie. Właściwie całe średniowiecze pozostaje pod wielkim urokiem i wpływem tej postaci, która pojawia się w kolejnych mirakulach, jakie są pisane i na wschodzie, i na zachodzie, ponieważ znamy zarówno źródła mówiące o cudach pisane w języku etiopskim, koptyjskim, jak i arabskim, a także oczywiście po łacinie.
W niektórych rejonach świata święty Jerzy był tak popularnym, że od jego imienia Gruzja otrzymała nazwę. Georgia, nazwa, została bowiem wprowadzona przez cudzoziemców z tego powodu, że większość świątyń na terenie Gruzji była w średniowieczu poświęcona świętemu Jerzemu. Cudzoziemcy pytali, co to za świątynia, dowiadywali się, że świętego Jerzego. W związku z powyższym nazwali cały ten kraj Georgia, czyli właściwie kraj świętego Jerzego, chociaż sama Gruzja nazywa się Sakartwello, co znaczy ziemia Prometeusza. Gruzini tak bardzo czczą świętego Jerzego, że w herbie państwa znajduje się święty Jerzy na koniu zabijający smoka. W czasach radzieckich święty Jerzy stracił nimb i stał się rycerzem walczącym ze złem.
Ale kilka lat temu odzyskał nimb i herbem Gruzji jest właśnie święty Jerzy.
W czasach wypraw krzyżowych święty Jerzy stał się także niezwykle popularnym świętym wśród rycerzy i władców zachodniego chrześcijaństwa. Ta popularność wyraża się między innymi w tym, że Edward III postanowił właśnie świętego Jerzego w miejsce świętych Piotra i Pawła mianować patronem i opiekunem Anglii. Ale kult tego świętego rozprzestrzenia się nie tylko w Anglii, dotyczy on także Francji oraz w zasadzie wszystkich krajów zachodnich. Tak naprawdę największym szacunkiem cieszył się w Kapadocji, skąd miał pochodzić. Właściwie we wszystkich ważniejszych kościołach kapadockich, w których freski zachowały się po dzień dzisiejszy, można odnaleźć ikonografię świętego Jerzego. Bardzo często występuje on tam pośród innych świętych wojowników, na przykład ze świętym Teodorem wojownikiem, ze świętym Demetriuszem. Są takie przedstawienia, gdzie święty Jerzy siedzi na koniu, obok niego na drugim koniu jest przedstawiony święty Teodor i wspólnie mierzą do smoka, czy też takiego węża, ponieważ to wydaje się bardzo pierwotnym elementem ikonografii dotyczącej nie tylko legendy świętego Jerzego. W Kapadocji także pojawiają się pierwsze cykle ikonograficzne świętego Jerzego, ale dotyczą one właściwie nie tyle samego życia, co przede wszystkim pasji tego świętego. To zresztą przenosi się później na ikony, gdzie także mamy stosunkowo niewiele wątków związanych z elementami pochodzącymi z życiorysu, natomiast mamy cały dokładny ikonograficzny opis mąk, które dotyczyły tego świętego.
Odmówił w okresie prześladowań Dioklecjana zrzucenia kadzidła przed posąg bóstw. Poddany więc został torturom. W pewnym momencie w czasie tortur, po których w sposób cudowny zresztą odzyskiwał zdrowie, poprosił, żeby zaprowadzono go do świątyni Boga Apollina, w której to świątyni ku zdumieniu i przerażeniu jego oprawców zażądał od posągu bóstwa, żeby przyznało się do tego, iż nie jest Bogiem prawdziwym, tylko jest siedliskiem demonów. Na rozkaz świętego demony przyznały się do tego i sam posąg rozpadł się.
Takim charakterystycznym przedstawieniem jest tutaj nie tyle łamanie kołem, co rozdzieranie kołem. To taka tortura szczególnie okrutna, której miał zostać poddany święty Jerzy. Ostatecznie ścięto mu głowę, ponieważ Pasje tego świętego opowiadają o tym, iż nie udało się go właściwie w żaden sposób uśmiercić.
Kiedy cesarz przekonał się, że nie da się nawrócić świętego, wtedy wydał rozkaz, że należy go ściąć.
Mamy więc dwa warianty ujęć ikonograficznych świętego Jerzego. Pierwszy wariant to taki, kiedy święty Jerzy jest ukazany w postaci stojącej. Może być wówczas ubrany jak rycerz w płaszcz żołnierski, ma przy boku miecz, a także tarczę. Ale trzeba podkreślić, że często święty Jerzy ukazywany w postaci stojącej jest pozbawiony wszelkich atrybutów żołnierskich. Jest po prostu pięknym młodzieńcem z taką charakterystyczną, okrągłą twarzą i złotymi lokami, które okalają tę twarz. Jest młodym człowiekiem, to jest kolejny charakterystyczny element tej ikonografii. To nigdy nie jest człowiek w poważnym wieku, tak jak na przykład święty Teodor Wojownik, który ma brodę i widać, że wkroczył już w swoją dojrzałość. Drugi wariant ikonograficzny to święty Jerzy na koniu. I tutaj można powiedzieć, jest to już klasyczne przedstawienie rycerza, ponieważ występuje on wówczas w pełnym rynsztunku, z wszystkimi atrybutami przynależnymi żołnierzowi i nie mamy wówczas wątpliwości, że chodzi o wielkiego świętego wojownika. W XII wieku pojawia się legenda w hagiografii świętego Jerzego, która stała się w zasadzie wizytówką tego świętego. Chodzi o legendę opowiadającą o tym, jak święty Jerzy uwolnił księżniczkę, która została oddana na pożarcie smokowi.
Jednym z elementów, który niewątpliwie wpłynął na podejrzliwy stosunek racjonalistów do postaci świętego Jerzego, jest widoczny na wielu ikonach smok, którego święty Jerzy zabija. Smok wywołał oczywiście pytanie następujące. Przecież żadnych smoków nie ma, w związku z powyższym jak można coś takiego malować? A to oznacza, że zarówno święty Jerzy, jak i cały jego żywot, wszystko należy odnieść do legendy. Przedstawienie świętego Jerzego zabijającego smoka nie należy do przedstawień o charakterze historycznym, a do przedstawień o charakterze symbolicznym. Otóż według tekstu Pisma Świętego smok, a właściwie wąż, to jest ten sam rodzaj, Jest symbolem zła. Ów smok, czyli wąż, pojawia się już na początku w Księdze Rodzaju, kiedy doprowadza do upadku prarodziców. W tym momencie, kiedy ikona świętego Jerzego przedstawia świętego zabijającego smoka, mamy do czynienia z przedstawieniem symbolicznym, które mówi o zwycięstwie świętego Jerzego nad złem. A to zwycięstwo on odniósł przede wszystkim poprzez swoje męczeństwo.
Księżniczka została więc ubrana w weselny strój i zaprowadzona na miejsce, gdzie smok wychodził z jeziora, żeby zjadać ofiarowywane mu dzieci. I właśnie tamtędy przejeżdżał święty Jerzy, który wracał wówczas na krótko do Kapadocji, do swojego domu. Święty Jerzy pomodlił się wówczas do Boga i poprosił go o pomoc. Bóg miał wówczas przemówić do Jerzego, obiecując mu spełnienie w zasadzie wszystkich jego próśb. Pojawił się wówczas wielki smok. Święty Jerzy miał poprosić Boga, żeby smok wykonywał wszystkie jego rozkazy i tak się stało. Wówczas Jerzy powiedział księżniczce, żeby wzięła smoka na pasek swojej sukni i zaprowadziła tego smoka do miasta, z którego się wywodziła. Kiedy święty Jerzy, księżniczka i smok znaleźli się w mieście, wszystkich ogarnął wielki zachwyt. Myśleli nawet, że to Jerzy jest jakimś wcielonym bóstwem czy też herosem, ale Jerzy wyjaśnił im tajemnicę swojego zwycięstwa, a żeby ją udokumentować, zabił wówczas smoka swoim mieczem. I wszyscy, jak można się domyślać, postanowili wówczas przyjąć chrześcijaństwo łącznie ze swoim władcą. Ciekawym elementem ikonograficznym jest też ręka Boga, zaznaczona często na ikonach, która jest taką ikonograficzną próbą przedstawienia głosu Boga przemawiającego do świętego Jerzego.
W rozumieniu chrześcijańskim męczennik staje się zwycięzcą w momencie swojej śmierci za wiarę. Stąd też ikonografia, która w centrum umieszcza świętego Jerzego zabijającego smoka, mówi o jego zwycięstwie, które równocześnie jest możliwym zwycięstwem w życiu każdego chrześcijanina.
Gdyby udało się wielkich świętych wyrzucić z historii, pozostałyby w niej tylko smoki ludzkiej nieprawości. I któż by wówczas pomógł nam pokonać straszliwą bestię, która jest w każdym z nas?